Po kilkuletniej przerwie poradnia rehabilitacyjna przy żarowskim szpitalu znów przyjmować będzie pacjentów. Jej działalność jeszcze do niedawna stała pod znakiem zapytania. O wszystkim miał zadecydować Narodowy Fundusz Zdrowia i choć szpital nie uzyskał na ten rok kontraktu na świadczenie bezpłatnych usług, rehabilitacja w końcu ruszy w Żarowie.
Nie jest to jeszcze w tej chwili sfinalizowane, ale zarówno wola dyrektora SPZOZ Świdnica i wielkie zaangażowanie, jak również zaangażowanie burmistrza Michalaka świadczy o tym, że obie strony są bardzo zainteresowane uruchomieniem tego rodzaju świadczeń i na tym etapie, na którym jesteśmy, możemy powiedzieć, że rehabilitacja ruszy.
Taką decyzję w porozumieniu z dyrektorem Narodowego Funduszu Zdrowia Violettą Niemiec i dyrektorem Świdnickiego Szpitala Latawiec Grzegorzem Klocem podjął burmistrz Leszek Michalak.
Szukamy takich rozwiązań, żeby już obiekt mógł służyć mieszkańcom, a jeszcze nie był finansowany przez Narodowy Fundusz Zdrowia. Rehabilitacja wraca. Znaleźliśmy tę formułę. Jest to formuła rozpisania konkursu przez gminę i ten konkurs został rozpisany na świadczenie usług w zakresie rehabilitacji i promocji zdrowia w tym zakresie. Już za kilka dni będzie rozstrzygnięcie, więc też w najbliższej Gazecie Żarowskiej podamy pełną informację, z kim się kontaktować, w jaki sposób się kontaktować, żeby z tej rehabilitacji móc skorzystać. A myślę, że to co ważne, że nie tylko, że będzie ona miała formułę otwartą, ale że też dla bardzo wielu pacjentów, bo to jest około 750 świadczeń rehabilitacyjnych miesięcznie, będzie w 50% dofinansowane przez gminę.
A czy w przyszłym roku w 100% rehabilitacja zostanie uruchomiona już bezpłatnie?
Mamy taką deklarację, obietnicę pani dyrektor Narodowego Funduszu Zdrowia. Ja myślę, że powinniśmy być dobrej myśli i uwierzyć w to słowo, które zostało dane i to zostało dane nie tylko mi, bo to nie byłem sam u pani dyrektor, byłem z panią poseł Kasią Mrzygłocką, byłem z panią prezes Stowarzyszenia Edukacja. Również, co prawda medialnie, ale był razem z nami dyrektor ZOZ-u, który był cały czas w kontakcie i to bezpośrednim w trakcie tego spotkania. Uzgodniliśmy tę formułę wstępną na ten rok takiego zafunkcjonowania i uzgodniliśmy pełne finansowanie przez Narodowy Fundusz na rok przyszły.
Gmina dofinansuje mieszkańcom zabiegi rehabilitacyjne. Pierwsze z nich ruszą od lutego.
W naszym gimnazjum w godzinach popołudniowych będzie można przyjść. Warunek jest jeden, najważniejszy, musi być skierowanie od lekarza. Nie ktoś dobrowolnie sobie przyjdzie i wykupi zabiegi. To będzie pokrycie połowy kosztów zabiegów zaleconych przez lekarza.
Więc ścieżka dotarcia na rehabilitację w Żarowie jest taka. Trzeba pójść do lekarza, dostać skierowanie. Następnie zaudać się do szpitala w określonych godzinach, do naszego szpitala tu w Żarowie i sprawdzić, czy te zabiegi są u nas realizowane i jaki jest koszt tych zabiegów. I następnie trzeba przyjść tutaj do gimnazjum 2 razy w tygodniu. Będziemy od godziny 14:30 do 16:00 przyjmować w księgowości u nas osoby z potwierdzonym dokumentem, że jest możliwa ta rehabilitacja u nas w Żarowie. I następnie taki kandydat na rehabilitację w Żarowie otrzymuje dofinansowanie od pana burmistrza połowę, a sam drugą połowę zapłaci. Jeżeli zabieg kosztuje na przykład 8 zł, to pacjent płaci 4 zł, a dokłada połowę samorząd, czyli pan burmistrz.
Mieszkańcy pobierający świadczenia pomocy społecznej zostaną objęci 100% dofinansowaniem i z poradni rehabilitacyjnej skorzystają bezpłatnie. W tym przypadku potrzebna będzie jednak decyzja z Żarowskiego Ośrodka Pomocy Społecznej.